No a już jest ten, bo... No bo ja od jutra mówię, ja od jutra nie przyjmuję, bo ja czyszczę, bo Agnieszka nie dała rady.
Witam was serdecznie, to ja Nightmare i będziemy grać dzisiaj w World of Tanks Blitz.
No, jakby co, to Agnieszka no hej. No jutro jestem. Mhm. No hej.
Hmm, powiem to wam, leżę. Tak, w tytule jest obiekt sto siedemset cztery i Conway. Tam. Ale jestem smutny, bo Conway jest taki. Bo ma dziesiątego poziomu działo, do którego mi brakuje ponad czterdzieści osiem tysięcy. No ja. Na tym obiekcie coś odblokowałem? A. Tego samego obiektu odblokowałem. Nie, bo ja... Nie, bo pokazało mi się, okazało się, że ja to wszystko odblokowałem bardzo... Dzisiaj odblokowałem wszystko i pokupywałem. Bo miałem ponad sześć milionów. Kupiłem najpierw Conwaya, później sprzedałem I S U i miałem... I teraz mam obiekta siedemset cztery. No, Conway na Hama się tam wbija.
Witam.
Nie wiem po co.
Krzychu, mam pytanie co do tych y, demontażu, tych prostowania słupów na, na Jabłonnej. Posłuchaj, mordeczko, powiedz ty mnie, bo tak, y, w wykonaniu masz, y, gdzie to jest, kurwa, montaż skrzynki napisałeś G S S trzydzieści, ale w zamówieniu masz jedną, czyli jedna, jedna jest stara, jedna nowa.
No Jezu, już do mnie dzwonią, kuźwa.
No,
Że te na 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 na.
no widzisz. Dobrze, to zaraz zamienimy to na dwie skrzynki wtedy.
O nie! Nie, nawet o tym nie myśl.
Okej, demontaż trzy. Dobra, yy, słup jeden zdemontowałeś, jeden Nowy.
Zamknij tą dupę tam, Conway. No tak.
Dobra, no i tam testowanie, wytestowanie.
Ja wychylony.
No to tylko ja
Po co my tu z... Nie wiem, nie znam. Nie znałem tego numeru. Może to był on, nie wiem.
Nie, nie, bo tutaj masz, ja ci wrzuciłem ten zdjęcie kabli ze słupa, korzystałem ten, nowy, a, zmienione, to jest
No ale też mam Conwaya. Trzy dychy. Nie no, żartuję, dwie dychy. Za niedługo to mi się podwoi na cztery.
tak, mhm.
Hmm. Tylko że ja mam malutki problem tutaj w Conwayu.
Dobrze, to jeżeli wracasz, kawałek,
Pod względem takim, że on właśnie jest takim...
do czego
On jest stokowaty. Czyli taki z ulepszeniami z ósemki. I w tym mam problem.
Mordeczko, zdjąłeś dobrze, zdjąłeś
Bo on nie ma pancerza, to co, że nie ma pancerza, ale ma, ma bardzo fajne ob-, obniżenie tego działa.
Jeżeli wiesz, jak oni to przyjmą, zdjąłeś ze słupów, położyłeś na ziemi, a wymieniłeś słupy, powiesiłeś
Właśnie niedawno było tak, że europejskie drzewko będzie, tylko że mieszane na pewno, a z, z, a z czasem to się na, może, może, to na pewno może się zmieni.
Nie, nie, zrobić, bo i tak.
Może, podkreślam, może, ale twórcy gry będą chcieli w ogóle zmienić tą grę.
Słuchaj, Andrzeju,
No bo kuźwa, wszyscy narzekają, że chcą mieć, mieć te czołgi takie jak e, mają ich może znajomi w grze, że World of Tanks Blitz.
słuchaj, ja ten, ja wrzuciłem tutaj dwa złącza na kablu dziewięć razy dwa
No nie World of Tanks Blitz, ale ajajaj, straciliśmy przed chwilą I S O osiem.
pięć złącz na siedem dwójek, jedno złącze na jedno na trójce i dwa na
No ja tutaj nie jestem idiotą, więc proszę mnie tu nie wyzywać. Ta i co?
Wyszło mi akurat sto dwadzieścia łódek. <laughs> Słuchaj, powiem jeszcze jedna rzecz, bo teraz tak myślę o tym tym i ten.
Eee, co? O Jezus.
Posłuchaj, czy możesz, czy możesz materiały i, znaczy szkic to nie, bo szkic to możesz robić, przysyłać tak jak jest, ok, ale materiał i zakres na dwóch różnych oddzielnych plikach możesz przysyłać.
Tam aż? Jać. Nie, wszyscy się rzucają. No i tutaj po... I to też się tutaj z tym zgodzę, że gość w tym posanym czasie w Cruelu się pytał o pomoc, a tu...
Chodzi mi o to, że szkic na jednym, a, a materiał tylko tutaj, to jeżeli materiał też zrobił. Bo możesz sobie szkic bo tu masz screena albo ten zrzuty, a jakbyś zrobił mi edytowany plik dla materiałów i za ten, to jeżeli by takie niuanse były, to ja mogę ewentualnie poprawić.
No co teraz mnie obija? Nie wiem. No teraz mnie muszą obijać. Mhm. Odro- nadrobiliśmy to, co straciliśmy.
Albo coś dodać, albo wiesz, zamienić. Bo ty masz nieedytowany ten plik, ja nie mogę z nim nic zrobić i muszę wysłać oryginalny.
Super. Nie wiem, czemu nikt jeszcze nie zastrzelił tego Isa.
Nie, to ten to...
Nie spenetrowałem. Ech.
Tak. I tak muszę, i tak muszę dopisać, że to jest po uzgodnieniu z tobą.
Nie, będzie mnie próbował.
No ja wiem, ale wiesz, tak naprawdę mi nie wolno ingerować, wiesz,
Eee, to było dziwne.
mi nie wolno ingerować w oryginalny dokument. Ty powinieneś przysłać papiery, tak jak oni, wiesz, sobie życzą, że ma być tam wszystko i tyle. No.
Aha. Wal się, Cruel! Wal się!
Nie, no to wiadomo, ale mówię, jakbyś, jakbyś mógł, nie byłoby problemu.
No właśnie. Głupek walony. E, najpierw wzywał pomoc. Mhm.
No, możesz, możesz nawet sobie ten, mówię, tak jak to najwyżej bardziej, bo i tak jest
On to nie umie chyba grać. Na pewno to jest jakiś dzieciak, który kurwa sobie kupił film bardzo dawno Cruela i na nim zaczął grać.
chyba, tak? No bo na komputerze masz. Ten, no, masz wpisane. A, no to,
Nie kończę tego live'a, bo to jest
no, to jak dorobisz, nie wiem,